Witam wszystkich, z tej strony Benek i teraz tak, mały poradniczek, jak ustawić tutaj, jak ustawić asystowane, celowanie swobodne asystowane. Pierwsza i druga osoba, żeby działało to na online, na mysz klawiatura. Chociaż nie wiem, czemu to dokładnie nie działa. Dokładnie sterowanie, ale myślę, że u mnie to nie działa z tego względu, że mam prawdopodobnie program do modowania joysticka od Xboxa 360, jednakże tak. Po prostu wychodzimy do głównego menu w grze. Przed wejściem do głównego całego menu dajemy ustawienia, dajemy kontroler. Tutaj zmieniamy sobie tryb celowania, tutaj mamy na dole pod tym. Ustawiamy, przełączamy sobie tutaj, jakie chcemy mieć swobodne celowanie, pełne. Tu wyskakuje nam komunikat asystowane celowanie sprawi, że gra połączy się z graczami użyciem kontrolerów w trybie celowania. Klawiatury myszy może to sprawić, że przeciwnicy będą mieli przewagę nad tobą. Dajemy OK. Tu możemy też zmienić pełne, czyli w pojeździe tak samo pełne. Oczywiście zapisujemy to. Dajemy zapisz, wracamy tutaj, sprawdzamy pełne, wybierz. Jeszcze raz, w razie czego upewniamy się, OK. Dajemy Escape i dajemy tryb online. Przechodzimy teraz, wczytuje nas do trybu online i sprawdzimy, czy faktycznie będzie nam to działać dokładnie tak, jak ma zadziałać. Poradnik robię ogólnie po prostu dla kolegów z Watachy Wyklętych. TS będziecie mieli podany na dole. Prawdopodobnie dodam tego TS-a tam na dół, żebyście mogli sobie sprawdzić. Tu trochę się to długo ładuje, ale czekamy, czekamy, aż się nam załaduje. Chwilę trzeba poczekać, także możecie sobie przewinąć. Mogłem też to po prostu ominąć i zmienić, żeby tego nie było.
Wiecie, przesunąć i po prostu tego by nie było. Ale zobaczymy. Dam to na pod taki, żeby nie czekać długo. No i już jesteśmy załadowani. Możemy teraz sobie sprawdzić, dajemy escape. Dajemy ustawienia, czy faktycznie nam to weszło. Tak, patrzymy kontroler i mamy asystowany tryb celowania, asystowane celowanie pełne. Dajemy tutaj i mamy tak samo w pojeździe. Tutaj on nam pokazuje kontroler, jak co jak robić. Jeśli macie możliwość przepisania sobie programu tego od Xboxa, też to zróbcie. Zawsze może wam to zadziałać. Myślę, że taki krótki, szybki poradnik. Myślę, że wam pomogłem chociaż trochę. Dzięki wielkie za obejrzenie tego. Może wam się spodoba, może nie. Nie wiem.
How you doing?
O, jeszcze Lester do nas zadzwonił.
Listen, I'm working on something interesting.
Tak, dobra. W tym momencie nam się pokazało też mieszkanie, bo musimy zawsze te pierwsze odebrać od niego. Po prostu od niego to odebrać, żeby nam się pojawiło to. No cóż, no, takie proste. Kolejne poradniki to będą po prostu gdzie w GTA 5 znaleźć lokalizację do skoków kaskaderskich. Wszystkie lokalizacje zaraz dodam. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie. Widzimy się za chwilę. Siema.